Your destination is on the right.
Szukamy mojego pierwszego obozu harcerskiego, na którym byłem w życiu. Jesteśmy w Żywcu. Słuchajcie, jesteśmy w Zarzeczu pod Żywcem. Powiem wam, że ledwo poznaję to miejsce. Ale tutaj na tej polanie, tu w tym miejscu, kiedyś stał obóz harcerski. Ledwo poznaję to miejsce. Bardzo się pozmieniało. Nic już tu nie ma, żadnych harcerzy. Domy się tutaj pobudowały. Nie ma już, nie ma, no nie, mo-, nie można tego rozpoznać, tego miejsca. Ale tutaj właśnie, tu żeśmy kiedyś spędzili trzy tygodnie. Mój pierwszy obóz harcerski w tym miejscu. Przychodzę, wracam tu co kilka lat w to miejsce i po prostu się nie poznaję. Kiedyś był szlaban, stołówka była na dole. Teraz wszystko wyprzedane. Ludzie się pobudowali, działeczki. Nic tu już nie ma. Hello, my name is Kamil Konrad Rudnik. I share my passion for remote traveling, exploring and mountaineering. I invite you to join me and together uncover wonders of our planet. Tu jest ta polanka. Tu już ktoś się buduje. Na razie tu zostawię auto. A tu wydaje mi się, że tutaj gdzieś nas ganiali właśnie plecaki. Do plecaków kamienie. I kuźwa w dół tutaj do strumienia. Żeśmy właśnie z tych górek właśnie tutaj w ramach ćwiczeń, za to, że nie chcieliśmy spać w nocy, nie przestrzegaliśmy ciszy nocnej, to żeśmy dygali. Pójdziemy sobie do takiego miejsca, gdzie pionierzy rosyjscy byli. Oni mieli lepszą infrastrukturę i to mam nadzieję, że jeszcze zostało. <clears throat> Nie zostało do końca zniszczone. A to nasza, nasza polana po prostu, tylko tyle zostało. <clears throat> Tu widzicie, jakie domy się pobudowały. Tego nie było w latach dziewięćdziesiątych. Tu zobaczcie jeszcze ślady właśnie po harcerzach. Tu kawałek dalej, kawałek od tej polanki. Obiekt chroniony. <clears throat> Jest jeszcze lilijka harcerska. Komenda zgrupowania.
Także widzicie, tyle zostało. O, i tu byli, tu byli pionierzy i tam, albo to była komenda, a pionierzy chyba będą tam niżej, po drugiej stronie ulicy, z tego co pamiętam. I my byliśmy u nich na ognisku. Raz czy dwa razy, u tych właśnie pionierów sowieckich. No coś jeszcze jest, widzicie, jakieś domki stoją. No wiadomo, że już nikt z tego nie korzysta. I tu chyba przejścia żadnego nie ma, płot się ciągnie. Także pójdziemy sobie dalej i zobaczymy, co zostało z bazy nad jeziorem. Czy też jest działka pusta i ona też należała do harcerzy. Całe to, tam, od tamtąd, nie wiem, tutaj ktoś kupił te dwa domki, ale całe tutaj, tutaj aż dotąd to należało do harcerzy. I tu była chyba stołówka, to żółte takie, zaraz wam to pokażę. Tu chodziliśmy na posiłki. Tu widzicie, tutaj typowy ślad właśnie Z H P-owskiej peposzki. Jeszcze wiadro jakieś takie historyczne jest, skrzynka na pia- z piaskiem. O, a tu woda. Także widzicie, coś takiego, wszystko to umiera, nie? Degradacja następuje z, z wiekiem, z roku na rok. I tu dalej to cały czas należało wszystko do harcerzy w latach świetności, jak jeszcze harcerstwo, harcerstwo przeżywało swój najlepszy czas. Tutaj tu była kuchnia chyba, tu przygotowywali posiłki. Wszędzie widzicie, jest ochrona. A tu? Tu była stołówka, z tego co pamiętam, ale ona tak nie wyglądała. Chyba nie była taka obita cała, no jakieś okna powinny być, coś. <clears throat> Ale no dalej ta sama firma ochrania. Może obili. I tu był szlaban. W tym miejscu mniej więcej, na tej wysokości. Był taki szlaban zielono-biały. Ośrodek obozowy, widzicie? Hufca Z H P Katowice. To było to. To było to, to chyba nie wiem, czy to Eternit chyba jeszcze nawet jest. Także to jeszcze... I tu był szlaban i był koniec, ale pokażę wam najciekawszą część tego całego zgrupowania. Widzicie, tutaj jest widok na jezioro i na góry stąd. I tu jest taki moment niebezpieczny. Trzeba przejść, szybko przejdziemy, bo to siedzie. I tu jest zejście. O, widzicie, tu nawet jest tablica, nie zauważyłem jej. O, tutaj terenowy Kwidzyn, ale to nie ma sensu, nie? Tutaj inni niech stawiają swoje. I teraz idziemy na przystań właśnie Z H P. I tam mają też taką fajne miejsce biwakowe. Można przyjechać nawet z rodziną chyba zabiwakować.
Pięknie pachnie, słuchajcie, lasem, drewnem. Ale widzicie, tu wszędzie jak grzyby po deszczu. Ludzie się bogacą i stawiają domy. Także coraz tej, tego, to co było kiedyś dziczą i przyrodą, teraz jesteśmy, jesteśmy praktycznie otoczeni we wsi, tak? <clears throat> Teren prywatny. Także już tutaj jesteśmy ostrzeżeni. No i to jest to miejsce. <clears throat> Zobaczcie. Tu też jest Z H P. <clears throat> Można też wejść. Tutaj byłem kiedyś, zwiedzałem. Mają domki normalnie. Już teraz harcerze nie śpią pod namiotami. Tylko śpią w takich domkach, żeby spełnić absurdalne wymagania sanepidu. Właśnie ten niemiecki Ordnung, a nie, a nie takie, takie puszczaństwo, swoboda, wypoczynek na przyrodzie. Tylko w takich, w takich kramach się śpi teraz. Tak to wygląda. I tu jesteśmy nad samym jeziorem. Spełniamy wszystkie wymogi. I pójdziemy sobie teraz na, na pomost i myjnie zobaczymy, w jakim są stanie. Tu żeśmy chodzili się myć właśnie. <clears throat> Kawałek było. O, tu są myjnie. Wszystko jest jeszcze, słuchajcie, co nie całkiem to, nie całkiem to padło. <clears throat> Tu jakieś, widzicie, ognisko można zrobić. Akurat jest za wczesna pora dla mnie, ale no mógłbym sobie tu samochodem przyjechać w to miejsce. Tam szlaban, szlabanu nie było, tylko no jest napisane, że teren prywatny. I zobaczcie, jak to wyglądało. Ile to było w stanie ludzi ugościć. Tu można wejść, nawet sobie te domki zobaczyć, jakby ktoś chciał. Tak, tak harcerze właśnie, o, taki był komfort, słuchajcie, to była rewelacja. Woda zdatna do picia, tylko po przygotowaniu. Krany, no pewnie wykręcają na zimę. A może już nie używają tego od wielu, wielu, wielu lat, bo to tak wygląda, jakby nie było użytkowane. Rury, zobaczcie, ale tam plastikowe. <clears throat> Włącznik, prąd. Zaraz zobaczymy. Nie działa, ale żarówka jest. Jak posprzątać prysznicę, zobaczcie, tu jeszcze skódeczka ładnie zabezpieczona, żeby nie skorodowała. Miska jakaś tam, domki ponumerowane. I zobaczcie, na szynach. Bale. Dobra. <clears throat> W taki sposób, tam, jakaś, tam jakiś domek czy coś, czy latryny, może nie wiem. Może nawet latryny. Zobaczcie dalej, tu jakie miejsce, nawet ile tu samochodów by się pomieściło. Aha, właśnie, ja tak kojarzę, że nie wiem, czy my gdzieś żeśmy, a to na innym obozie, no to chyba do latryny. Tu jest prąd podciągnięty. <clears throat> A tutaj, tu helikopter może lądować. Jest jeszcze oświetlone, bo jest lampa. Teraz mamy ostatni etap, zejście na przystań wodną. Tu żeśmy chodzili na pomost.
Kąpać się, opalać. Nie wiem, czy on już nie jest, to był taki pomost, który pływający. W związku z tym, że jest po sezonie. Nie widzę go już. Ale, ale wiem, że jest. Pokażę wam na jakichś zdjęciach historycznych. Jak odnajdę, że jest ten pomost. Jednak jest, nie było widać. Zobaczcie, nasi tu byli. Zobaczcie, jeszcze żaglówka sobie stoi na jeziorze. Nie wiem, Zalew Żywiecki, nie wiem jak to się nazywa. Sprawdźcie sobie w internecie. Sztuczne jezioro. I tutaj w sezonie ja tu wchodziłem, tu się schodziło. Był mostek i można było wejść. Teraz nie wiem, może poziom wody jest niski, bo zobaczcie, jaka jest sytuacja. Nie wiem, czy to jest, ale po prostu ta, to jest pływająca część. I tu właśnie taką bazę już w latach tam dziewięćdziesiątych harcerze mieli i się wypoczywało. A dzisiaj no majątek został, ale się degraduje z roku, z roku na rok. I widać, że nic nowego tu nie powstało od, od trzydziestu lat. Tylko cały czas, cały czas eksploatują, zużywają to, co kiedyś za komuny powstało. Tak jest tutaj eksploatowane. Nic nowego, jakby ten cały rozwój, cały ten boom, boom gospodarczy trzydziestoletni, jaki Polska przeżyła, harcerstwo przespało. Harcerstwo było dotowane za komuny, a później no, nie było w stanie znaleźć na siebie pomysłu i się rozwinąć, tylko po prostu zużywa to, co te materiały, te dobra, które otrzymało kiedyś. Takie beczki, widzicie, tam są beczki pod spodem i to pływa sobie. To był mój pierwszy obóz harcerski właśnie tutaj w górach. I od tego wszystko się zaczęło. Ech, przygoda z górami moja. Fajnie tu być. Bardzo się cieszę, że tu odwiedzam to miejsca z, z dzieciństwa. <clears throat> Ale mamy dużo zadań jeszcze. Cały czas ściana południowa jeszcze. Mamy zdobytą Howerlę. Mamy zdobyte rysy, mamy zdobyty, zdobyty Gerlach. Potrzebujemy jeszcze Śnieżkę, najwyższy szczyt Czech zdobyć. Jeszcze kilka innych celów. Także pomału przemieszczamy się dalej. Słuchajcie, jesteśmy w takim, patrzcie, jakie ładne miasteczko w Czechach. Widnawa się nazywa. Także przebijam się, powiem wam tak, bo nie nadawałem długo, czyli od wczoraj wieczorem dotarłem do Żywca. Nocowałem jak zwykle pod, pod Tesco, pod hipermarketem na parkingu. Tam toalety są, jest dostęp do wody. Można zapasy żywności uzupełnić.
I dzisiaj się przebijamy, bardzo ciężki dzień. Jeszcze w Żywcu podjechałem tam na ten, zobaczyć pierwszy obóz harcerski, na którym byłem w Zarzeczu. A później zacząłem się już przebijać na Dolny Śląsk, w Sudety. Przejeżdżając przez Górny Śląsk, tam no masakra, bardzo źle się jedzie, bardzo dużo samochodów. Dwie godziny byłem uwięziony jeszcze w Bielsko-Białej na, na obwodnicy, bo był wypadek, nie można było uciec w ogóle, zjechać ani nic. Także jest, jest ciężki dzień i po prostu cieszę się, że tutaj y, mamy trasę przez Czechy, bo dojdzie mi do Kruzika, tutaj mamy Słowację, tu na początek będę musiał te flagi wymienić. Na początek dojdzie Czechia. Też nigdy nie byłem w Czechii, no tylko, tylko nazwa zmieniła, były Czechy, teraz jest Czechia. A my jedziemy w kierunku Wodzisławia Śląskiego. Jutro, jutro rozpocznę prawdopodobnie od yy, wejścia na Śnieżnik. Słuchajcie, wczoraj byliśmy na Słowacji, a dzisiaj już jesteśmy w Czechach. Zmierzamy w stronę Kotliny Kłodzkiej. Słuchajcie, osiągnęliśmy przełęcz. Także wspięliśmy się, żegnamy Czechie. Witamy Najjaśniejszą Rzeczpospolitą. Tutaj zobaczcie, można sobie zabiwakować w takiej scenerii. Jest parking, jest przełęcz, widać góry. Jest miejsce na ognisko, jest nawet toaleta, śmietniki, wszystko jest, co chcecie. I tu można przyjechać i fajnie spędzić czas, zabiwakować. A tu widzicie tradycyjne słupki. Cały czas jak jechałem, wyjechałem wzdłuż granicy. P jak Polska, C jak Czechia. Tu mamy i mamy następne. Cały czas jak granica biegnie, to takie słupki wszystkie ponumerowane. I tutaj widzicie, tam dalej to biegnie. Także szlakiem granicznym ściany południowej wracamy teraz do Polski, do Śnieżnika. Jeszcze zobaczmy tutaj na ten widok, jak to wygląda. Samochód się spisał, daje radę, patrzcie, tu można sobie nawet pojeździć jeszcze. Offroad zrobić w terenie. Takie widoki stąd są. Pogoda jest niesamowita. Około trzydziestu stopni. Tutaj trochę wieje, ale no bardzo gorąco. Lato, lato, lato. No tutaj Dolny Śląsk to jest, klimat ma niesamowity. Jak we Francji podejrzewam, tak podobnie tu jest. Że wina można byłoby tutaj na stoku uprawiać.
Także mamy tutaj, tu mamy jakieś historyczne informacje. My ruszamy dalej. O, zobaczcie, jakie piękne samochody jeżdżą. Historyczne. Przejechały właśnie Mercedes. Jakieś takie legendy. Kolejny dzień dobiega końca. Nocujemy w górach, w okolicach Stroni Śląskich. Jutro będę wchodził na Śnieżnik. Już podjechałem sobie na parking. Ale też w związku z tym, że miałem trochę więcej czasu, umyłem się, zjadłem. I tu widzicie sobie przygotowałem kolejne miejsca, gdzie chcę, które chcę odwiedzić. I też jak po kolei do nich najlepiej dojechać, sobie popatrzyłem na mapie, które po kolei, bo to e, trzeba było też przemyśleć. Pewnie tu jeszcze z niektórych z nich, szczególnie tu mam na przykład Głuszyca, mam tylko jeden punkt. Całe te góry Sowie tam, Darka Kwietnia, to wzdłuż i wszerz przejdę. Ale tu te inne miejsca do wspinania się po górach i do, do tam, gdzie są ci innoplanetanie pochowani pod ziemią, te miejsca. Do nich będziemy właśnie też dojeżdżać i chcę, no chciałem sobie tak zaplanować, żeby było w miarę sensownie. Także dzisiaj miałem trochę czasu, jutro od rana startujemy.